Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek dla kogo? Dla pań, młodych dziewczyn, może trochę starszych dzieci, pomiędzy tym i tym wiekiem. O! Czyli powiedzmy sobie średnio rzecz biorąc jedenaście lat. Jeżeli oglądacie ten odcinek, to trochę Wam dzisiejszy odcinek uprości tłumaczenie swoim dzieciom płci żeńskiej, jak wygląda miesiączka. Także posadzicie teraz przed ekranem swoje, swoją pociechę, żeby wzięła swoje laleczki. I jeżeli chce się czegoś dowiedzieć o okresie, to właśnie teraz jest najlepszy moment. Mianowicie, jeżeli każde dziecko rośnie, to na początku oczywiście ma takie piękne włosy, ale oczywiście jest dużo małe i wszystkie układy hormonalne śpią. I one się zaczynają lekko budzić około dziewiątego roku życia, dziesiątego. No i potem jak już się kompletnie obudzą, to w wieku jedenastu lat, jak się jeszcze, jeszcze nie jest taką dużą dziewczyną, o, nagle dochodzimy do pierwszego okresu, do pierwszej miesiączki. Yy, o wpływie hormonalnym też powiem w przyszłości. Nie chcę tutaj w tej chwili zupełnie Was zniechęcać do wiedzy ginekologicznej, natomiast powiem mniej więcej, jak to wszystko wygląda. I znowu mamy tutaj do czynienia z naszą ulubioną macicą w formie kalarepy, którą wyrzeźbiłem sobie tutaj ładnie. Ona jest w tej chwili, powiedzmy sobie, wielkości, tak jak no, dwudziestolatka ma. Nie chciałem już trochę mniejszej rzeźbić, ponieważ wtedy można było okazać się, że to wszystko byłoby za małe. O, ja ją przeciąłem, proszę bardzo, mogę Wam pokazać, jak ona wygląda, kiedy widać przednią i tylną ścianę. To jest główny trzon macicy, tu jest szyjka macicy. I teraz tak, ważna sprawa. Jeżeli nasz organizm zaczyna dojrzewać, młodej, młodej dziewczynki, powiedzmy sobie dziesięcio-, jedenasto-, dwunastoletniej, to cała tak zwana burza hormonalna, ja nie lubię tego słowa, ale powiedzmy sobie ten taki wzrost hormonalny powoduje, że tutaj w środku, tutaj w tej jamie macicy zaczyna rosnąć śluzówka. Co to jest śluzówka? To jest taka jakby bardzo cienka warstwa yy, błony śluzowej, taki rodzaj, powiedziałbym, skóry, który pod wpływem hormonalnym się zaczyna zmieniać. I teraz ja Wam zademonstruję, jak wygląda miesiączka. No wiadomo, nie miałyście nigdy okresu, a okres się pojawił. Co było, powiedzmy sobie, trzydzieści dni wcześniej. Zobaczcie, tutaj podaję troszeczkę takiego płynu, o, zobaczcie, on się tam zwiększa, powiedzmy, że już mamy w tej chwili połowę cyklu, tak, piętnaście dni, ten płyn tutaj nam taki czerwony pokazuje wzrost tej śluzówki, tak, zobaczcie, jest w ten sposób, o, ta śluzówka rośnie, ona przybiera na grubości, ona zaczyna się od jednego do dwóch milimetrów, a potem ta śluzówka ma powiedzmy sobie dziesięć milimetrów, tak, zobaczcie, tutaj znowu dodaję, czyli kolejny, już mamy dwudziesty dzień cyklu, tak? Za tydzień powiedzmy sobie będzie okres. O, zaczynamy już, tak?
Teraz zobaczcie, co robię. Trochę przechylam, żeby to się nie wylało. To Wam pokazuję, co robi natura. A my widzimy dalej tylko kalarepę, tak? I teraz, jak już bliży się około dwudziesty ósmy dzień cyklu, nagle ni z góry, ni z dołu przychodzi okres. I zobaczcie. Ja to oczywiście pokażę w sposób grawitacyjny, mianowicie obrócę. I co się dzieje? Pierwszy okres. To jest rzeczywiście pierwszy okres. Czyli pod wpływem znowu następnych zmian hormonalnych dochodzi do zaniku elementów podtrzymujących śluzówkę i dochodzi do krwawienia. Jest jedna oczywiście, jedyna możliwość, co zrobić, żeby ten okres nie wystąpił. Widzicie, tu już prawie nic nie ma. W tym momencie by po prostu dziewczynka musiała w ciążę zajść, ale to nie proponuję oczywiście absolutnie nikomu. I w następnych cyklach ten, ta cała historia się powtarza. Także to jest taki pierwszy wariant, który chcę Wam pokazać i za chwilę nagramy w drugim odcinku wariant drugi, żeby z innej strony spojrzeć na okres. No to do zobaczenia. Zasubskrybujcie kanał. Cześć.